Książka to jest doświadczenie, które mnie stwarza i które jest częścią mnie.
To jest jedna z tych niewielu rzeczy, które odróżniają nas od zwierząt i nie wyobrażam sobie, jak możemy dobrowolnie z takiej przyjemności i takiego przywileju zrezygnować.
Czytam, bo w książkach jest masa informacji, których próżno szukać w internecie.
Ja na przykład czytam przed zaśnięciem, mnie to absolutnie uspokaja, wszystkim polecam.
Książka ma to, czego nie ma świat obecny, czyli daje nam szansę poznania czegoś, co jest piękne, co jest czasami dramatyczne, co jest wesołe, co jest smutne.
Dlatego, że można wynieść coś z nich bardzo mądrego.
Osobiście czytam dlatego, że chyba im jestem starsza, tym bardziej lubię należeć do mniejszości.
Czytam dlatego, że sprawia mi to przyjemność i rozwija.
Czytam dlatego, że staję się mądrzejsza, a mądrość wzbudza dodatkowo moje myślenie, wyobraźnię do życia i do postępowania w życiu na całym świecie.
Czytam, żeby znaleźć inspirację.
Kto czyta, żyje wielokrotnie, a kto z książkami obcować nie chce, na jeden żywot jest skazany.
Bez książek jesteśmy ubożsi, ubożsi i smutniejsi.
Czytam, bo jakoś spoglądam wtedy inaczej na swoje życie.
Warto czytać dlatego, że czytanie pomaga pobudzić wyobraźnię i przenieść nam się w inny świat.
Czytając mogę ułożyć z treści książki swój własny scenariusz.
Czytam książki, ponieważ otwierają szerokie perspektywy, rozszerzają horyzonty, dają mi autentyczną satysfakcję.
Czytam, bo to najmilszy sposób spędzania czasu w pociągu.